Cześć, witamy Was bardzo na naszym pierwszym filmiku instruktażowym. Będziemy Was uczyć podstaw, yy, podstawowego kroku tak naprawdę i trzymania.
To jest Marika, a ja jestem Radziej.
Właśnie, właśnie, cześć! <laughs> Okej, zaczniemy od trzymania.
Tak jest. Partner swoją lewą ręką chwyta prawą rękę partnerki. I tutaj wykonamy mały teścik, żeby od razu wam pokazać, co się będzie działo. Jak ręka partnerki jest tutaj usytuowana.
To znaczy, że nasza ręka jest na tyle luźna i opiera się o rękę partnera, że jeżeli on nas puści, to nasza ręka spada. Natomiast yy,
I teraz drugi bardzo ważny element, który od razu wam bardzo fajną rzecz uzmysłowi dla partnerek, żeby leciutko ciężarem ciała napierały na tą rękę. Tak? Czujecie takie de- delikatne napięcie tutaj w dłoni, w ręce? To nie znaczy, że ona jest nie jest, nie, dokładnie, nie, że używamy tutaj siły mięśni, tylko, że jest takie fajne, tak, taka, takie napięcie, prawda, w ręce.
nie ma być ściśnięta. Tak, tak.
To jest idealna rzecz, którą będziecie, jak to zapamiętacie i będziecie wszędzie wykorzystywać, będzie idealnie. Wszystko.
Okej, druga ręka.
Ręka partnera znajduje się jakby, uwaga, między jakby tutaj y, częścią, gdzie y, można łaskotać i częścią, gdzie można łaskotać, gdzieś tu, około łopatki, troszeczkę może niżej.
Ręka partnerki znajduje się nad bicepsem mężczyzny. Jeżeli nie ma bicepsa, szukamy od barku po prostu gdzieś tam w dół. W takiej mniej więcej <laughs> pozycji, żeby, żeby można było się odbijać.
Dokładnie.
Aha, co najważniejsze, nasze przedramię jest sklejone tak naprawdę z ramieniem partnera, żeby on mógł nas prowadzić.
Dokładnie. Tutaj jest potrzebny taki element. Dlaczego? Jeżeli w trakcie tańczenia partner będzie chciał poprowadzić partnerkę lekko w lewo, to nie ma problemu, prawda? Bo ona jakby le- lekko naciśnie swoją ręką na tułów partnerki i wszystko się wydarzy. Natomiast w drugą stronę jest potrzebne to napięcie, to ten docisk ręki partnerki do ręki partnera. Gdyby tego nie było, ja chcę partnerkę poprowadzić, widzicie, co się dzieje.
Nic się nie dzieje.
Dobrze, czyli teraz tak, pełne, pełna pozycja zamknięta. Tutaj, partnerzy, bardzo ważna rzecz. Kciuk jest przedłużeniem ręki. To z automatu. Tak jak mamy, normalnie rękę mamy tak, hitchhike, to troszeczkę tak. To spowoduje, że bardzo dobrze będzie raz, że nas nic nie będzie, nie, jest to bardzo niekontuzjogenne.
To do tego idealnie ustawi dłoń partnerki. Dłoń partnerki wygląda tak, gdzie miejsce jakby przyłożenia siły będzie tutaj, czyli po kierunku kości. W tym momencie jest, nic się nie wydarzy, żadna kontuzja się nie wydarzy i tak dalej. Jak to zapamiętacie, będzie idealnie.
To mamy już pozycję. Yy, przedstawimy Wam teraz krok podstawowy. Żebyście mogli to lepiej zrozumieć, każdy z nas stanie osobno. Radziej po mojej lewej stronie. Mężczyźni zaczynają od,
Lewej nogi w tył.
a kobiety od prawej nogi w tył.
I będzie, no, tak bardzo krótko mówiąc, szybki, szybki, wolny, wolny. Szybki, szybki, wolny, wolny.
Bądź odbij się krok, krok, odbij się krok, krok.
Dokładnie. Czyli
Pięć, sześć, siedem i odbij się krok, krok, odbij się krok, krok, odbij się krok, krok, odbij się krok, krok, odbij się krok. I ostatni raz, odbij się krok, krok. Super, macie to już na pewno, jesteście bardzo zdolni, dlatego łączymy to wszystko, policzymy Wam razem z naszymi krokami i już możecie tańczyć w parach.
pięć, sześć, siedem, osiem. Krok, krok.
Odbij się, krok.
Teraz ważny element. Tak naprawdę to jest przede wszystkim przenoszenie ciężaru ciała z nogi na nogę. To, że następuje lekki ruch w bok i w bok, bardziej powinien wynikać z tego, że partner chce poprowadzić partnerkę. Czyli to, co wcześniej mówiliśmy. Lekki nacisk na tułów partnerki, jeżeli chcemy poprawić, <laughs> wykonać ruch w lewo, bądź nacisk ręki partnerki na rękę partnera, żeby móc wykonać ruch lekki w prawo.
Wszystko.
Chyba. Tak, to wszystko. <laughs>